Cześć, nazywam się Darek Kraśnicki ze strony badania na prawo jazdy Wrocław.com i chciałbym powiedzieć kilka zdań o wrażeniach z działu obsługi klienta Word Wrocław i w sumie jakich błędów warto uniknąć, aby tam nam wszystko poszło w miarę sprawnie, kiedy składamy dokumenty przed naszym egzaminem. Niektórzy pamiętają z pewnością, jak to zaczynałem w październiku prawko na E do B i właśnie dostałem ze szkoły jazdy kursant zaświadczenie o ukończeniu tego kursu, ksero prawa jazdy, orzeczenie lekarskie, kartę jazd. No, wcześniej oczywiście zrobiłem sobie zdjęcia, no aczkolwiek w sumie wymagane jest tylko jedno. No, można powiedzieć, oczywiście zapomniałem wcześniej wypełnić wniosek o egzamin, ale niestety okazało się to dopiero przy okienku w dziale klienta. Także cokolwiek bym na Word nie narzekał, muszę powiedzieć, że idzie to tam raczej w miarę szybko, ale pod jednym zasadniczym warunkiem. A warunek jest jeden po prostu. Musimy mieć wszystkie dokumenty w komplecie. Jeżeli chodzi o wniosek, radzę sobie jego ściągnąć już wcześniej ze strony internetowej Wordu i wypełnić w domu. Wbrew pozorom nie jest on zbyt przejrzysty dla osoby wypełniającej go po raz pierwszy i można się pogubić. No pomimo, że mam doświadczenie w wypełnianiu różnych druków urzędowych, no mimo wszystko nie wypełniłem go od razu poprawnie. Fotografię dołączyć trzeba od razu do wniosku. No swoją oczywiście zostawiłem w samochodzie na parkingu i kosztowało mnie to ni mniej, ni więcej, tylko utratę kolejki do okienka. Warto też, już będąc w dziale klienta, zacząć od dokonania wpłaty na egzamin, czyli pamiętamy, pierwsze dokonujemy wpłatę za egzamin. Jeżeli to robimy w Wordzie, to mają tam blankiety wpłat, ale warto od razu wziąć od razu dwa, a nawet trzy numerki do kolejki. Czyli jeden numerek do agencji PKO, a dwa do okienek. No zapytacie, dlaczego aż dwa? Dwa numerki do obsługi klienta, bo czasem niestety jesteśmy odsyłani na koniec kolejki do poprawienia czegoś i wtedy drugi numerek jest jak znalazł. Oczywiście ten drugi numerek bierzemy gdzieś tam po paru minutach, jak już oczekujemy w tej kolejce albo jeszcze na pocztę, czyli do tej agencji PKO, albo już do okienka, prawda? No tak, żeby mieć taki zapasowy i najwyżej możemy go potem odrzucić, wyrzucić, powiedzmy, jeżeli zostaniemy tam odesłani do poprawki. Muszę powiedzieć, że mi się przydał ten numerek, ponieważ wniosek oczywiście skopałem i musiałem poprawiać. Warto też przy okienku zgłosić chęć uczestnictwa instruktora na egzaminie. Oczywiście, jeżeli mamy taką potrzebę. No i na to jest zupełnie oddzielny wniosek, a ponieważ mało kto korzysta z czegoś takiego, to trzeba od razu się upomnieć przy okienku, aby po prostu nie tracić czasu. Jeżeli chodzi o terminy oczekiwania na kategorię E do B we Wrocławiu, w moim przypadku wynosi to około 2 tygodnie. Oznacza to ni mniej, ni więcej, tylko w obecnym systemie konieczność dokupienia jazd dodatkowych, ponieważ raczej nie wyobrażam sobie 14-dniowej przerwy w cyklu szkoleniowym. No, tak jak dla mnie, jest to w zasadzie równoznaczne z porażką na egzaminie, tym bardziej, że nigdy wcześniej autem z przyczepą nie jeździłem. Także na tym kończę. Egzamin mam 2 marca o godzinie 10, także trzymajcie za mnie kciuki. Oczywiście, jak już się domyśliliście, będzie to egzamin również z moim instruktorem prowadzącym. W zasadzie ma to dla mnie mieć jakiś cel dydaktyczny, natomiast o wyniku negatywnym, no w zasadzie pozytywnym, ale również negatywnym poinformuję Was w następnym filmie. Także bye bye, mówił Darek Kraśnicki ze strony badania na prawo jazdy wrocław.com. Zapraszam tam do komentarzy mojego przypadku lub ewentualnie swoich przypadków prawa jazdy na przyczepę. Mile również będą tutaj widziane na samym dole komentarze na kanale YouTube. Także bye bye. Jeszcze raz trzymajcie za mnie kciuki.